A proszę państwa, jedziemy sobie plotkarki, bo czemu by nie? Plotkary. Bambi disuje było Okiego, to już wiemy. Genzie, Pitbull, Shrek pięć. A Shrek pięć to wiadomo, wiemy, o co chodzi. Ale dla mnie ten Shrek pięć źle, super, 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 super źle nie wygląda. Bardziej mnie przeraża zmiany po prostu postaci, nie? Czy będziesz po tym filmie reagował na nutę, czy nie? Chyba że później. Ja nie chcę mi się dzisiaj słuchać piosenek żadnych, wiesz? Yuhiro. No. Znam taką osobę, no właśnie wychodzi na to, że ja też znałem taką osobę, nie? Tylko sobie nie zdawałem sprawy najwyraźniej. Ale pytanie, czy to nie jest dla Picu zrobione było?
Mamy zwiastun
Ach, kurwa, akurat z tą osobą to mi się wydaje, że nie.
chyba najbardziej wyczekiwanej animacji od lat, czyli oczywiście Shreka, ale niestety nie sprostał on oczekiwaniom widzów. Tak samo jak
Nie wygląda tak źle, chociaż Fiona wygląda fatalnie. Shrek wygląda jak dla mnie okej, nie jest tragicznie. Tylko to, co mnie zastanawia, to zmiany charakterów.
zachowanie Gen Z nie sprostało oczekiwaniom ich fanów, kiedy odwiedzali różne kina po filmie sto dni do matury. Dodatkowo niesamowite poruszenie w internecie spowodowało ogłoszenie wybłaganego koncertu Pitbulla w Polsce oraz walka na śmierć i życie o bilety. A Bambi w nowej piosence zaczepiła byłą dziewczynę Okiego, co nie do końca spodobało się jej fanom. Jeżeli zapomnieliście już o tej całej dramie z Bambi, Okim oraz jego byłą dziewczyną Sarą Woś, to muszę was zmartwić. Gdy już cała sytuacja ucichła, Bambi postanowiła ponownie podgrzać atmosferę, a ludzie podzielili się na dwa obozy. Cała sytuacja rozpoczęła się już jakieś trzy miesiące temu, kiedy z Instagrama Okiego poznikały wszystkie posty z jego byłą dziewczyną, z którą był już od pięciu lat. Fani zaczęli spekulować o rozstaniu tej dwójki, a teorie tylko się nasiliły, kiedy na imprezie urodzinowej Bambi, która wypadła w
Nie no, Shrek, nie rozumiem, po co został zmieniony wygląd postaci. Shrek coś w oczy powinien mieć yy, poprawionego. Ja powiem wam szczerze, mi to zwisa i powiewa, ale ja też nie lubię takich zmian, nie? I tak dobijemy dwadzieścia, a przy okazji Cynk będzie miał lepsze statystyki. Jebać te lajki, ludzie, dajcie spokój, nie?
Halloween Oki i Bambi przyszli w wspólnym przebraniu. Chwilę później do sieci wyciekły zdjęcia, na których było widać, że Oki i Bambi lecą razem na wakacje.
To wiemy.
Wywołało to ogromną burzę i masę teorii, na przykład jakoby jedna ze stron miała zdradzić drugą, a Bambi była nawet oskarżana o odbicie chłopaka Sarze, która wtedy postanowiła zabrać głos na TikToku. To wszystko prawda i proszę już mnie nigdzie nie oznaczać ani mi nie wysyłać, bo nie chcę tego widzieć. Nie chcę więcej do tego wracać, więc please leave me alone, mam serdecznie dość. Oki w odpowiedzi postanowił na swój kanał wysłać fragment piosenki, w której troszeczkę disuje swoją byłą dziewczynę i jednocześnie twierdzi, że on był lojalny.
Od dwóch tygodni się czuję jak w filmie takim, w którym nie wiem, czy chciałabyś grać.
Tak, tak, tak.
Zostawiłaś przez wiadomość, bo zostawiłem jej wiadomość. Dobrze wiem, co
Cynku, Ksawery chce zrobić challenge, że jak, jak będzie dwadzieścia lajków, to zmienia, zmienia nick. A na chuj ty chcesz zmieniać nick? Nie zmieniaj, sraj na to.
To lojalność.
Przestań dawać sobie presję, wmówić ludziom. Jesteś Ksawery jeden dziewięć zero osiem i bądź nim, bo najwyraźniej tego potrzebujesz. Dziękuję. Dziękuję. Wiem, to było emocjonalne, wiem, zajebiste to było, nie? Pytanko, będziesz w tym roku na Pyrkonie? Nie.
Boli mi ich nieświadomość. Wokoło tyle adekwatnych kobiet. Serio myślałeś, że coś z nimi zrobię? Wyrwałem serce, powierzyłem tobie. Mam p***ane, bo
Nie krzycz, późno już? Nie no, jeszcze północy nie ma, no co ty? Jakie późno, co ty, co ty, co ty?
hoduję nowe, nawet nie słuchałeś, co boli mnie w sobie. Widziałaś tylko to, co mam na głowie, więc biłem ci w serce kolec. Byliśmy tacy sami jak bracia Golec, like.
Sara natomiast skomentowała, pisząc "What the hell", czym oczywiście nawiązywała do Bambi oraz jej zestawu w McDonald's. Gdy sprawa już na chwilkę ucichła, Oki postanowił udostępnić fotkę ze swojej trasy, na której było widać, jak Bambi siedzi u niego na kolanach, co oficjalnie potwierdziło nam ten międzyraperski związek. A chwilę po opublikowaniu tego posta Sara napisała na swoim kanale nadawczym: "Ja jebie, ale cringe". Temat ponownie ucichł, a internauci mogli zacząć powoli zapominać o całej sprawie, jednak do czasu, ponieważ Bambi znowu zaczęła poruszać ten temat. Zrobiła to w filmiku sto jeden pytań do Bambi, który pojawił się chwilę przed wypuszczeniem jej nowej płyty.
Trzy tygodnie temu?
Padło tam parę pytań o jej związek, a raperka przyznała nam, że są razem już od czterech miesięcy, a poznali się w studiu, kiedy ona zaprosiła go, aby dograł się do albumu.
Wcześniej w sumie mijaliśmy się na różnych koncertach, ale bliżej poznaliśmy się na naszej pierwszej e, sesji w studiu w Lubrzy, gdzie zaprosiłam go na mój album.
Dodała też, że nigdy nie odbiła nikomu chłopaka, odnosząc się do poprzednich zarzutów.
Jest bezpodstawna, nigdy w życiu bym się nie związała z kimś, kto jest w związku i to tyle w tym temacie.
Co ciekawe, później udzieliła innego wywiadu, w którym wyznała, że bardzo chciałaby wystąpić na Stadionie Narodowym i wierzy, że w przeciągu trzech lat jej się to uda. Na albumie Bambi Trap or Die dostaliśmy ich wspólny love song, który trochę zwiralował na TikToku, a chwilę później wyszła kolejna piosenka Bambi, tym razem ze współpracą z Red Bullem. Ale wersy, które padły w stronę Sary, wywołały prawdziwą burzę w internecie.
Co tam, Sarka, u mnie oki, nic nie mówię, sama prosisz, jak masz problem, to zadzwonisz. A, nie masz numeru.
Internet podzielił się na dwa obozy. Jedni uważają, że to Sara wszystko
Nie wiem, na chuj zaczepia i tyle w temacie, nie?
zaczęła, non-stop zaczepiała parę, a Bambi jedynie odpowiedziała na jej zachowanie. Drudzy natomiast są po stronie Sary i nie dziwią się, że komentowała ona w sieci ich ruchy po tym, jak rozpadł się jej pięcioletni związek. Jak czytamy, props za tę zaczepkę.
Za długo siedziała cicho, jak Sara cały czas na nią wchodziła. Ale Sara wstawiała na nadawczy tylko what the hell. Sara na razie nic nie odpowiedziała, a jedyne co zrobiła, to wstawiła na story, że życzy wszystkim miłego dnia. Najprawdopodobniej pokazując, że cała sytuacja ją nie rusza lub nie interesuje. Bambi nie zatrzymała się jednak na nagraniu piosenki, ponieważ na jej pierwszym koncercie we Wrocławiu z trasy Trap or Die zaśpiewała ją, zamykając tym samym koncert, a przy wersach skierowanych do Sary pokazała środkowy palec. Wcześniej zgrabnie też skomentowała, że kładzie na tę gównoburzę, którą spowodowała w internecie. Niestety nikt z nas nie wie, jak cała sytuacja wygląda za kulisami, za to to, co wiemy, to
Może za kulisami się żrą po prostu i wyzywają nawzajem, jakieś es em esy może do siebie piszą, jakieś wiadomości prywatne takie i tak dalej, i tak dalej. Sram na to, jak, jakiegoś kurwa, powiem wam szczerze, jakiegoś brzydala kurwa z jeżem na głowie się walczą dziewczyny, naprawdę?
że obydwie dziewczyny dostają masę hejtu, więc z całego serca zachęcam was do nie komentowania niemiłych rzeczy o żadnej z nich.
Boż. Sram na to.
Po aż piętnastu latach od ostatniej części Shreka w końcu pojawił się długo wyczekiwany zwiastun piątej już części.
Wiemy.
Zdecydowanie można powiedzieć, że seria jest już na maksa kultowa, a grono jej oddanych fanów jest naprawdę olbrzymie. Co zresztą świetnie obrazuje ilość shrekowych memów, jaka powstała przez ostatnie dwadzieścia lat. Sam zwiastun zresztą do nich nawiązuje.
Why, Shrek, of course.
Więc logiczne by było, że wypuszczenie nowego trailera zostanie całkiem ciepło przyjęte. Jednak nic bardziej mylnego, bo odnowiona animacja
Mi się wydaje, że oni zmienią animację, wiecie? No. Ale Okiego to ty nie obrażaj, cynkuś. A kto go obraził? Co on kurwa przystojny jest? No, no nie za bardzo. I ma jeża na głowie, no to kurwa o takiego chłopa to ja bym nie walczył akurat, jak będąc kobietą. Jedyne co to ma hajs, więc o to bym walczył może, nie? Z, z, na takiej kwestii.
wzbudziła gigantyczne dyskusje.
Mi się wydaje, że oni wrócą do starej animacji Shreka, e, że zrobią go na nowo, bo zobaczyli, że za dużo oberwali.
Mimo że teoretycznie widać, że patrzymy na ogra z Shreka, to jednak wydaje się, jakbyśmy patrzyli na jakiegoś dalekiego kuzyna Shreka. Wiadomo, że od powstania poprzedniej części technologia ogromnie
Lepiej nic nie mieć na głowie? Nie, no lepiej mieć włoski, no ale kurwa akurat jego styl to mi się kompletnie nie podoba, nie?
poszła do przodu. Tak samo jednak było na przykład pomiędzy pierwszą częścią z dwa tysiące pierwszego roku, a tą czwartą z dwa tysiące piętnastego. Jednak w każdym z tych filmów udało się zachować ducha Shreka, więc na produkcję wylała się fala krytyki.
A, mo a, a może to jest jakiś sen Shreka, że on wygląda w ten sposób? Nie?
Może to jest kurwa sen Shreka i po prostu nie strollowali wszystkich? To by było spoko akurat.
Co się stało z tą animacją? Była fantastyczna w poprzednich wersjach. Mam nadzieję, że poprawią to przed wypuszczeniem. Co oni im zrobili? Ta zmiana jest okropna. Musicie to jak najszybciej zmienić. W sumie bardzo ciężko dokopać się do jakichkolwiek innych komentarzy niż tych krytykujący nowy trailer. Oprócz animacji ludziom nie podoba się też nowa postać, którą jest Felicja, czyli córka Shreka, której głos ma podkładać nikt inny jak sama Zendaya. Wszyscy fani chyba liczą tutaj na powtórkę sytuacji jak z Sonika. Film Sonic Szybki jak błyskawica miał ukazać się w dwa tysiące dziewiętnastym roku, jednak stało się to dopiero w dwa tysiące dwudziestym. A było to spowodowane niezadowoleniem fanów serii z wykorzystanej przez producentów animacji, która, co by nie mówić, faktycznie była absolutnie paskudna. W porównaniu do Sonika animacja Shreka nie jest aż tak zła.
Nie jest to zła animacja, po prostu ludzie są przyzwyczajeni do zupełnie czego innego i te postacie się wyd- wydają po prostu inne. Kompletnie inne. To już nie, to nie jest już Shrek, którego znamy, dlatego ludziom się to nie podoba. Ale ta animacja nie jest brzydka, nie jest paskudna. Gdyby to było jakby, gdyby to były nowe postacie w ten sposób zrobione, nikt by się nie przyczepił. Ale my mamy serię Shreka, która wygląda jak wyglądała i zamiast się skupić na tym, no to niestety, ale nie postanowili sobie to zmienić. Niepotrzebnie.
Jednak tutaj wygląd Shreka jest chyba tak głęboko zakorzeniony w nas i w nasze dzieciństwo, że taka zmiana absolutnie nie powinna mieć miejsca. No chyba że te zmiany były zrobione tylko jako rage bait, po to, aby ludzie nagrywali o nowym Shreku TikToki i jednocześnie roznosiła
Może to być tak, że na przykład oni, do nie wiem, jakiś sen będzie albo jakaś scena po prostu yy, i, i po prostu oni to pozmieniali i to sobie jaja zrobili z ludzi, nie? Po co w ogóle tego Shreka robić piątą część? No jak nie wiesz po co, to chodzi o pieniądze, nie?
się wieść o jego piątej odsłonie. Bo faktycznie natrafiłam na TikToki, w których wystarczyło lekko zmienić ułożenie oczów Shreka, a konkretniej, żeby były one szerzej rozstawione i już bardziej przypominał tego prawowitego. Ewentualnie DreamWorks
Ale kurwa ten, jeśli chodzi o osła, to on wygląda jakby kurwa miał jakąś chorobę i go wyżarło po prostu, nie? A jeżeli chodzi o Fionę, no to ona wygląda obrzydliwie. No ona wygląda strasznie, jak nie Fiona. Jak nie Fiona, nie?
i już bardziej przypominał tego prawowitego. Ewentualnie DreamWorks może próbowało nowego stylu animacji po tym, jak dobrze przyjęła się zmiana stylu animacji w nowym filmie Kot w butach, który był ogromnym sukcesem. Ale myślę, że raczej wszyscy możemy zgodnie powiedzieć, że kochamy
Ale tam zostało zachowane mimo wszystko to, jak to wy- wyglądał kot w butach, nie? Nie, nie został zmieniony, a tutaj te postacie zostały jednak zmienione. Fiona wygląda jak nie Fiona. Poza tym jej tekst typu, że o, mama lubi to, to ona tak nigdy nie gadała, nie? Nie, nie, nie pasuje mi to, nie?
Shreka takim, jakim jest i chcemy, aby pozostał sobą. Napiszcie w komentarzu Shrek, pozostań sobą. Czy premiera filmu Ekipy jest jak obóz żugajek? Takie pytanie zadają sobie ostatnio internauci, którzy natrafiają na TikToki oraz komentarze dzieci wychodzących z kina. Od długiego już czasu widzimy, jak uniwersum Ekipy rozwija się i wychodzi coraz to bardziej poza granice YouTube'owe, czy to produkcją lodów, zeszytów, bajek dla dzieci, a teraz pełnometrażowym filmem. Nie jest to pierwszy film, jaki wyszedł ze współpracy z influencerami, ponieważ mieliśmy już coś takiego jak M jak Misfit, który jednak nie cieszył się najlepszymi opiniami. Przez dłuższy czas nie dostawaliśmy o filmie żadnych większych informacji, aż do listopada, kiedy na kanale Gen Z pojawił się teaser zapowiadający produkcję.
Ciekawe dlaczego.
Nosi ona tytuł sto dni do matury, a zobaczyć w niej możemy praktycznie całe Gen Z oraz niektórych ekipowiczów, obok których stanęli profesjonalni aktorzy tacy jak Małgorzata Foremniak czy Jacek Koman. Co ciekawe, film nie jest w żadnym stopniu dokumentem o ekipie, a filmem fabularnym opowiadającym o trudach maturzystów, którzy w sumie spróbują włamać się do Ministerstwa Edukacji i namieszać w wynikach. Opinie internautów po zapowiedzi premiery filmu były dosyć podzielone. Jedni obawiali się, że będzie to kolejna influencerska filmowa wtopa,
Ja, ja mam wrażenie, że influencerzy tworzą niektóre materiały bardzo cringe'owe, takie, że po prostu tak oglądasz i masz taki, taki, taki ścisk po prostu w żołądku, nie? Taki masz, uh, tak mówisz, Boże, po co ty to robisz?
natomiast drudzy byli podekscytowani, aby go obejrzeć. Oho, będzie mocny film. Chcę to już obejrzeć. Ciekawe, czy to będzie tak dobre, jak ta wspaniała produkcja. To nie ma prawa być dobre. Cała promocja filmu obiła się dość dużym echem, ponieważ zareklamowanie go było jednym z warunków do zgłoszenia się do Twoje pięć minut. A jako że ogłoszenia dosłownie zalały całego TikToka, to tak samo wieść o nowym filmie, który został nawet objęty
Ej, dobra, ale już bez żartów. Film wyszedł nie najgorzej, sześć i pół luźno mogło dać, ale głównie nie to przeszk przeszka przeszkadzali. Znaczy ja nie oglądałem filmu, więc ja go nie oceniam, nie?
honorowym patronatem Ministerstwa Edukacji, a jedna wygrana klasa miała okazję zwiedzić budynek ministerstwa wraz z ekipowiczami, którzy oprócz tego w dniu premiery pojawili się też w różnych kinach w Polsce. Na przykład Julitka i Kury odwiedzili Radom, Starachowice oraz Kielce, gdzie wpadli na seans, porozmawiać z fanami i porobić sobie fotki. Niestety nie wyszło to chyba tak dobrze, jak miało być, ponieważ na TikToka zaczęły wpływać filmiki zrobione przez młodszych widzów ekipy, zarzucające idolom niesprawiedliwość, ponieważ w jakimś kinie byli oni dłużej, a w drugim być tylko na momencik i nawet nie zrobić sobie z nikim żadnego zdjęcia. Jak czytamy, film fajny, ale zachowanie Julity dla mnie było trochę żałosne, dlatego że w Radomiu sobie robiła zdjęcia, a u nas weszła tylko na pięć sekund i wyszła. W komentarzach na szczęście ludzie zaczęli bronić influencerki. Tacy fani to nie fani. Ale wy sobie nie zdajecie z tego sprawy, że mogła mieć coś ważnego do robienia albo była zmęczona, to też jest człowiek. Oprócz tego ludzie zaczęli nagrywać film na
To są dzieci, przecież ta Julia Żugaj to ma tak przesrane żugajkami, że aż w pale się nie mieści, nie?
W pale się nie mieści. Szczerze mówiąc, nie chciałoby mi się nigdy trafiać na po prostu target dzie- dziecięcy, bo, bo dzieci są za przeproszeniem pierdolnięte, jeśli chodzi o takie sprawy, jest za bardzo upierdliwe. Jakby no nie, nie dla mnie to.
Seansach, a później puszczać to w internet. Co jest oczywiście nielegalne, a ekipa oraz inni twórcy zaczęli edukować o tym swoich fanów na swoich social mediach. Julita napisała na swoim Insta Stories: Kochani, wchodząc na TikToka trafiliśmy na mnóstwo nagrań z kina z naszego filmu. Chcielibyśmy tylko przypomnieć, że nagrywanie w kinie nie tylko naszego, ale każdego filmu jest nielegalne i mogą być z tego wyciągnięte konsekwencje. Szanujmy panujące zasady i dostosujmy się do nich. Dajcie koniecznie znać, czy planujecie się wybrać na film, a jeżeli ciekawi Was, jak było na oficjalnej premierze filmu, to zapraszam Was serdecznie na nasz materiał właśnie z tego wydarzenia. Od kilku lat w Polsce zaczyna występować coraz to więcej światowych gwiazd. Jesteśmy już po koncercie Beyoncé, Taylor Swift, Harry'ego Stylesa czy Justina Timberlake'a. Na pytanie, która bitwa o bilety była najcięższa, prawdopodobnie niektórzy z Was powiedzą, że na Taylor Swift. Niestety jednak nie będzie to prawda, bo największa i najgorsza okazała się bitwa o bilety na Pitbulla. Nikogo nie zaskoczy fakt, że Pitbull najlepsze lata swojej kariery miał jakieś trzynaście lat temu. Nagrał on takie hity jak Give Me Everything, Fireball albo Timber z Keshą, ale także wiele, wiele więcej. Od trzech lat polska społeczność jego fanów bombardowała go komentarzami pod każdym postem z prośbą o koncert w naszym kraju. Cierpliwość fanów została wynagrodzona i kilka dni temu Live Nation ogłosiło koncert Pitbulla właśnie w Polsce. Ma się on odbyć już dwudziestego trzeciego czerwca tego roku. Na profilu na Instagramie artysty od razu pojawił się link do przedsprzedaży biletów, które z hasłem After Dark szczęściarze mogli zakupić bilet nieco szybciej. Przedsprzedaż dla użytkowników Ticketmastera rozpoczęła się dwudziestego siódmego lutego, natomiast oficjalna sprzedaż dla wszystkich dwudziestego ósmego. Na papierze wszystko wygląda świetnie. Pojawiły się jednak małe komplikacje. Zacznijmy od przed-przedsprzedaży. Po wyprzedaniu wszystkich biletów Live Nation ogłosiło drugi termin dla koncertu z uwagi na ogromne zainteresowanie. Pojawił się nawet post promocyjny z nową datą, jednak po chwili zniknął. A na Instagramie artysty pojawił się post promujący dodatkowe koncerty, ale tylko w Londynie i Dublinie. Live Nation w dniu przedsprzedaży opublikowało post, w którym ogłosiło, że ze względów logistycznych drugi koncert niestety się nie odbędzie.
O!
Fani nie byli zachwyceni tą wiadomością, jednak nadal żyli nadzieją, że uda im się kupić bilet na upragniony koncert. I tutaj przechodzimy do bitwy o bilety. Już podczas przedsprzedaży, która odbyła się z linku na Instagramie Pitbulla, bilety zniknęły w ekspresowym tempie. Stąd pojawił się pomysł na kolejny koncert, który, jak już wspomniałam, się nie odbędzie. Większość z nas liczyła na bilety dwudziestego siódmego lutego, dołączyła do kolejki oczekujących, No i zaczęło się. Bilety zniknęły w jakieś dziesięć minut, a TikToka zalała pierwsza fala filmów niezadowolonych fanów, którym nie udało się kupić biletu.
O kurwa.
A póki co była to jeszcze tylko przedsprzedaż. W oficjalnej sprzedaży już na pewno uda się mi kupić ten bilet. Tak samo pomyślało jakieś sto tysięcy ludzi. dwudziestego ósmego lutego po dołączeniu do kolejki ludzi zaczęło wyrzucać. W kolejce zajmowało miejsce ponad sto tysięcy osób. Po niecałych
Pitu, ale ostro, nie? Sylwia, cześć Sylwia, witam serdecznie. Ale kurwa ty, ale wykupują, masakra. Ja nie chodzę na koncerty, jakoś ja, Jezu. Ja, ja jestem piwniczakiem, ludzie, kurwa, ja wolę w domu siedzieć. Sram na to, jak ja sobie posłucham muzyki, to sobie posłucham o, w słuchawkach, sram na, na jakieś koncerty, nie lubię po prostu, nie? No.
dwudziestu minutach wyświetlił się komunikat
Ja nerdem, kurwa, jestem, w domu siedzę.
o ograniczonej
No life'em, o, no life'em jestem.
liczbie biletów i kiedy Ticketmaster już cię wpuścił, to biletów nie było. Wspomnijmy sobie może jednak o kwotach biletów. Okazuje się, że za wejście na płytę w Krakowie trzeba zapłacić pięćset złotych. Natomiast w Berlinie cena ta wynosi sto euro, czyli mniej więcej czterysta dziesięć złotych. W Belgii to samo miejsce w przeliczeniu na złotówki to trzysta złotych. W
No dobra, ale Polska ma większe podatki, nie wiem, czy sobie zdajecie sprawę z tego wszystkiego. Koszta w Polsce są większe, kurwa, niż za granicą. Ludzie. To, to wszystko zależy, no. Ciekawe, ile biletów mogła jedna osoba kupić. Często jest tak, że ludzie wykupują, a potem sprzedają dziesięć razy drożej. No tak, no.
większości miast cena to około czterysta złotych, natomiast w Oslo nawet dwieście osiemdziesiąt. Wychodzi na to, że polskie bilety okazały się zdecydowanie najdroższe. Dlaczego tak jest? Niestety nikt tego na razie nie wie. Może
No jak nie wiesz, kurwa, przez to, że mamy większe koszta, większe podatki, to wszystko jest droższe. No to, to, dlatego nie.
chodzi tutaj o ogromny popyt, bo rozgoryczeni brakiem biletów fani organizują oni podkop na koncert, wstawiają filmiki z dopiskiem Królu Złoty i ponownie zasypują artystę komentarzami. Powstała też petycja, w której fani proszą o kolejny termin. Czy się uda? Nie wiem, może będzie to jakaś niespodzianka od Pitbulla dla Polaków, a wy koniecznie dajcie znać, czy próbowaliście w ogóle kupić bilet, a jeżeli próbowaliście, to czy wam się udało. Tymczasem ja na dzisiaj kończę. Dzięki wielkie, że to oglądaliście. Subujcie
Ech, dzięki wielkie. A, ła, właśnie, łapka w górę dla statystyk, komentarz dla statystyk, bo jak kradniemy, to kradnijmy z klasą. Link w opisie do materiału, kliknijcie, włączcie, wyciście i jedziemy z tym tematem. A że już się zakończyło, no to kończymy z tym tematem.